Apokalipsa dzień po dniu. Nowa rzeczywistość. I ujrzałem niebo nowe i ziemię nową, bo pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły i morza już nie ma. Apokalipsa, rozdział dwudziesty pierwszy, wiersz pierwszy. Dobrze jest zatrzymać się tutaj i spojrzeć z dystansu, co czytamy w dwudziestym rozdziale Apokalipsy. Ze względu na charakter dzisiejszego fragmentu łatwo jest czuć pewne zdezorientowanie z powodu całej tej serii wydarzeń. Ta relacja nie została nam podana w ściśle chronologicznej kolejności. Bóg wykorzystuje raczej zasadę powtarzania i rozszerzania, aby opowiedzieć nam o wydarzeniach mających miejsce po milenium. Apokalipsa dwadzieścia, jeden do trzy i Apokalipsa dwadzieścia, cztery do sześć są fragmentami równoległymi. Pierwszy z nich wyjaśnia, co dzieje się z szatanem podczas tysiąca lat, natomiast drugi pokazuje, co w tym samym czasie dzieje się ze świętymi. Podczas gdy szatan jest uwięziony na ziemi, święci znajdują się w niebie. Następne trzy fragmenty również się pokrywają. Wersety siedem do dziesięć zawierają przegląd wydarzeń mających miejsce po tysiącleciu. Apokalipsa dwadzieścia, jedenaście do dwudziestu jeden podaje więcej szczegółów na temat wydarzeń opisanych w wersetach dziewiątym i dziesiątym z naciskiem na sąd nad bezbożnymi grzesznikami. Następnie Apokalipsa dwadzieścia jeden, dwa do osiem jeszcze bardziej szczegółowo przedstawia to, co zostało opisane w wersetach dziewiątym i dziesiątym, tym razem skupiając się na odkupionych. Jeśli odczytamy ten werset i następny jako chronologiczne, będziemy zdezorientowani, tak jakby nowe niebo i nowa ziemia poprzedzały zstąpienie Nowego Jeruzalem. To oczywiste, że tak nie może być, ponieważ Nowe Jeruzalem jest już na ziemi, gdy szatan zbiera swoje siły, by je zaatakować. Apokalipsa dwadzieścia dziewięć. Rozumiemy więc, że Nowe Jeruzalem zstępuje gdzieś pomiędzy Apokalipsą dwadzieścia siedem a dwadzieścia dziewięć. Tak naprawdę Apokalipsa dwadzieścia jeden, jeden należy do wcześniejszego fragmentu, ponieważ dopiero po tym, jak jezioro ognia wykona swoje zadanie, istnienie nowego nieba i nowej ziemi nabiera rzeczywistego sensu. Stara ziemia i dzieła na niej zostaną spalone i zniszczone, a niebo nad nią przeminie. Jakże wspaniały będzie to dzień, w którym ujrzymy sam akt odtworzenia wszechrzeczy. Pomódlmy się razem. Niebiański Ojcze, dziękuję Ci za obietnicę nowego stworzenia, nowego nieba i nowej ziemi. Niech Twoje nowe stworzenie rozpocznie się w moim sercu.
Do dalszego studiowania. Drugi list Piotra, rozdział trzeci, wiersz dwunasty. Księga Izajasza, rozdział sześćdziesiąty piąty, wiersz siedemnasty. Księga Izajasza, rozdział sześćdziesiąty szósty, wiersz dwudziesty drugi.